Siemanko, z tej strony Dawidos, witam Was w kolejnym odcinku, to już będzie odcinek trzydziesty piąty Road to One Milion Coins. Na początku standardowo przejdźmy do aukcji, tutaj zainwestowałem pieniądze w jednego piłkarza, dość dużo pieniędzy, bo prawie moje całe konto poszło właśnie na niego. Cena, za jakiego za niego dawałem około trzydziestu ośmiu tysięcy, między czterdzieści trzy tysiące się mniej więcej w tym przedziale była. A jak się sprzedali, będziemy mogli oczywiście na końcu filmiku wszystko zaobserwować. Przejdźmy teraz do sezonów. Pierwsza liga, ponowny start. Znaczy no ponowny może nie, już trzeci mecz. I dość dobry skład, Casillas, Puyol, Mascherano na obronie i góra to zawodnicy z Bundesligi, który mamy minutę trzynastą. Dość dobrze rozegrany rzut rożny przeze mnie, znaczy jeżeli chodzi o obronę, ale fatalne wyprowadzenie piłki i Jeffren przepięknym strzałem daje prowadzenie mojemu rywalowi, co mnie troszeczkę podirytowało, że źle wyprowadziłem piłę. Czasami lepiej wybić, no ale niestety niż się bawić. I tu już mamy minutę dwudziestą drugą. Nieudane dośrodkowanie Balotelliego i przeciwnik wychodzi z kontrą. Tu mamy Khedirę, który zagrywa do Soldado. Soldado biegnie, minął jednego obrońca, jednak Mbia siłowo nie dał się e, zawodnikowi z Ligi Hiszpańskiej. Teraz przejdźmy do mojego kontrataku. Tutaj Balotelli do Santi Cazorla. Santi Cazorla, piękne dośrodkowanie Arteta i mamy jeden jeden. Piękna główka Arteta, strzela głową, pokonał Casillasa i powracamy do gry. Tutaj już chwilę później, minutę dosłownie. A później ponownie mój przeciwnik atakuje znowu złe rozegranie piłki przeze mnie. Tutaj mamy Soldado, który próbował oddać strzał, ale nic mu z tego strzału nie wyszło. Na moje szczęście chwilę później już rozegrywa De Gea z piątki. Fatalnie wybija i Soldado, piękne podanie. Długo się nie cieszyłem z remisu, jeden jeden było chwilę i teraz już przegrywam dwa jeden i właśnie takim wynikiem również zakończy się ten mecz. Sytuacja w lidze nie jest fatalna, jeszcze mam siedem meczy, potrzebujemy piętnastu punktów, czyli pięć zwycięstw. Także przejdźmy od razu do kolejnego meczu. Tutaj ponownie Barclays Premier League. Dość dobry skład, Kompany, David da Silva, Pirlo nawet się znalazł tutaj. I Wellington na szpic, szpicy razem z e, Aguero. I już mamy minutę jedenastą, gdzie Nani pięknie dośrodkował do Balotelliego i Balotelli daje nam prowadzenie jeden zero, szybkie prowadzenie, jeżeli chodzi o mój zespół. Także bardzo pozytywnie podeszłem już teraz, pozytywnie ucieszyła mnie ta wiadomość, że prowadzimy jeden do zera. Przejdźmy do następnej akcji, tutaj już minuta dwudziesta pierwsza, Balotelli z Ben Arfą, Ben Arfa, przepiękne podanie do Balotelliego, Joe Hart wyszedł z bramki, Balotelli minął go, oddał strzał, no i prowadzimy dwa do zera w dwudziestej trzeciej minucie.
Tutaj już minuta dwudziesta piąta, czyli już zaraz po strzeleniu przeze mnie drugiej bramki mój przeciwnik próbował zaatakować, nic mu nie wyszło. Z Sessegnon, z Balotelli, Balotelli do Santi Cazorla, który się pokazał. Santi Cazorla, piękny strzał, trzy zero. I co się dzieje? Nie, gościu nie ucieka, ale w tym momencie gościu przestał grać, także ja sobie tam postrzelałem jeszcze kilka bramek. Ogólnie wygrałem ten mecz osiem zero. Tak mówię, tych bramek nie będę pokazywał, no bo co tu pokazywać, jak gościu nie gra. Tutaj zaraz się Wam po-, pojawi potwierdzenie, że było osiem zero dla mnie. Tak jak powiedziałem, no gościu nie grał, a ja sobie postrzelałem kilka ładnych bramek, których nie pokażę Wam, bo nie ma się czym szczycić, jeżeli gościu nie gra. Także trzy punkty na moje konto, dziewięć punktów. A teraz przejdźmy do moich aukcji. Tutaj osiem było dziewięciu zawodników, ale przez przypadek jednego kliknąłem na web appie, no i zniknął, ale sprzedał się za pięćdziesiąt jeden tysięcy, był on w formacji cztery cztery dwa. A wy sobie tutaj zaobserwujcie, co i kto za ile, za ile się sprzedał. Łącznie zarobiłem na tych kartach ponad sześćdziesiąt tysięcy w dwa i pół dnia, bodajże trzy dni możliwe, że się sprzedawały. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, na razie, do zobaczenia.